Witam na kanale Fantazja Azja. Dzisiaj wracamy do Magic the Gathering i smoczych decków i dzisiaj będę chciał wam pokazać moją wersję Dragonstorm, a jest to dosyć stara talia, która obecnie bardzo rzadko gra w turniejach modernowych i myślę, że wiele osób w ogóle nie wie, czym jest Dragonstorm, jak działa ta karta, a jest to naprawdę bardzo fajna talia, więc zatem jak jesteście ciekawi, zapraszam na filmik, ja jestem Emil, zaczynamy. Jeżeli chodzi o Dragonstorm, jest to karta za dziewięć many, jest to bardzo droga e, karta, którą zagrywamy za jedną czerwoną manę i osiem jakiejkolwiek many, czyli mamy naszą manę szara, szarą i jej głównym zadaniem jest po prostu przeszukiwanie talii, wyszukujemy smoka, wkładamy smoka do gry i koniec, i tasujemy naszą talię. Najfajniejsze jest to w tej karcie, że ma ability Storm, czyli kopiujemy tyle razy tą kartę właśnie, którą zagraliśmy, czyli Dragonstorma, tyle razy, ile wcześniej zagraliśmy jakikolwiek spell. Czy to była wcześniej kreatura za jeden many, czy to był jakiś instant dający manę i możemy skopiować wtedy właśnie tyle razy, ile coś tam zagraliśmy. Czyli w tym przypadku zagrywamy Dragonstorma, czyli wchodzi jeden smok, jak zagraliśmy przed Dragonstormem jeszcze jakieś dwa spele, załóżmy, nie wiem, jednego jakiegoś goblina, jakąś kreaturę i coś do jakąś manodajkę lub coś wyszukiwanie, czyli już mamy trzy, trzy spele, które zagraliśmy przed Dragonstormem, czyli po zagraniu Dragonstorma wchodzą aż cztery smoki do gry, więc naprawdę fajna sprawa. Swego czasu Dragonstorm był naprawdę bardzo potężną talią, bo potrafił zabić przeciwnika nawet w pierwszej turze, więc był naprawdę troszeczkę bardzo przekoksowany, dlatego zostały praktycznie połowa kart, jakie była w Dragonstormie, zostały zbanowane i nie możemy już grać nimi na turniejach, ale na szczęście został przedrukowany jeden z goblinków, który moim zdaniem idealnie pasuje do takiej talii, dzięki któremu będziemy nabijać naszą manę, bo akurat mój Dragonstorm jest złożony troszeczkę na goblinach, które będą nabijać manę całkiem szybko i myślę, że to jest jeden z fajniejszych pomysłów i sposobów, jaki możemy grać właśnie w dzisiejszych czasach, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku i Dragonstorm może będzie pojawiał się częściej na turniejach, mimo że troszeczkę jesteśmy teraz wolniejsi, bo jak wcześniej potrafiliśmy zabijać w pierwszej, drugiej, drugiej turze, to teraz już spadliśmy na czwartą, na piątą raczej. Trzecia tura jest możliwa, ale to już naprawdę trzeba mieć duże, duże szczęście, żeby wyciągnąć dobrą ilość kart. Raczej to tak w okolicach czwartej, piątej, może czasem nawet szóstej, więc będziemy troszeczkę potrzebowali mo- możliwości ich obrony przed naszym przeciwnikiem, żeby już zagrać Dragonstorma, bo zwykle gramy Dragonstorma w taki sposób, żeby to był taki One Punch Man, czyli wpada, zagrywamy i koniec gry. Więc o to mniej więcej chodzi w Dragonstormie. Przejdźmy teraz do talii, czyli do kart, jakie złożyłem w moim Dragonstormie. Oczywiście Dragonstorm mamy takich Cztery karty, bardzo ważna sprawa, bo to jest podstawowa karta w naszym decku, więc Dragonstorm koniecznie. Następnie przechodzimy do naszych smoków. Tutaj akurat nie ma aż tak ogromnej ilości smoków, jakby się mogło wydawać, bo raczej większość smoków jest po jednym egzemplarzu, bo im więcej smoków w talii, tym większe prawdopodobieństwo, tym większe prawdopodobieństwo, że będziemy mogli wyciągnąć te smoki na rękę z talii, a tego nie chcemy. Raczej wolimy, żeby te smoki były w talii, bo wtedy za pomocą Dragonstorma będziemy wyciągać te smoki, więc robimy wszystko, żeby nie mieć smoków na ręce. No i tutaj mamy naszego Kolagena, bardzo fajny smok, jest to Dragon Lord Kolagen, który daje naszym smokom haste. To jest jego główne zadanie, oczywiście tam ma bardzo fajne inne umiejętności, ale jego głównym zadaniem jest wejść do gry, dać naszym smokom haste, które będą mogły od razu atakować, zwłaszcza jak to połączymy z kolejnym smokiem, czyli Atarką, która daje smokom double strike'a, to wystarczy, że już same te dwa smoki wejdą do gry i każdy z nich będzie zadawał dwanaście obrażeń, więc naprawdę już potężna, potężna siła. Następny smok jest to jeden z ciekawszych smoków, jaki w ogóle jest. Jest to, jest to Utvara Hellkite. Jest to dosyć drogi smok, zresztą jak wszystkie smoki są drogie, a nie będziemy ich raczej zagrywać za manę. Wszystko będziemy starali się robić właśnie za naszego Dragonstorma. I najfajniejsze jest to, że kiedy mamy tego smoka w grze i jakikolwiek smok atakuje, pod naszą kontrolą tyle wkładamy, tyle tworzymy tokenów kolejnych smoków sześć na sześć do gry. Czyli wykonujemy jeden atak, tworzymy tyle tokenów, ile naszych smoków zaatakowało. I te, to, I te tokeny zostają. Możemy sobie zostawić je albo do następnej tury, w razie jakby nasz atak z Dragonstorma się nie powiódł, lub możemy również atakować, bo to wszystko jest w tym samym czasie, atakujemy, smoki się tworzą i możemy również, bo mają haste dzięki właśnie kolagenowi, więc również takie rzeczy możemy robić. Naprawdę potężne, ogromne ilości obrażeń możemy zadawać. Następny smok jest to Bogardan Hellkite. Jest to najpopularniejszy smok, jeżeli chodzi o Dragonstorma, bo jego głównym zadaniem jest po prostu zadawanie obrażeń już na samym wejściu. Wchodzi do gry i zadaje pięć obrażeń przeciwnikowi, więc wystarczy zagrać takich cztery i, i już jest po, po, po ptokach. Ja akurat nie mam ich cztery, bo nie lubię grać w taki sposób, mam trzy, wolę troszeczkę bardziej pokombinować kolagenem, Dragon, e, Atarką i troszeczkę, żeby było ciekawiej. Kolejny smok jest to mój ulubiony smok, jest to śpiący Slumbering Dragon za jeden many. Dlaczego jest w tej talii? Dlatego, że jest smokiem za jeden many i dlatego, że jest moim ulubionym smokiem, ale przede wszystkim jest to jakby taka nasza tarcza, jest to obrona przed agrodekami, które będą chciały szybko atakować dużą ilością kreatur. Dzięki temu, jeżeli coś takiego będzie w stole, to każdy przeciwnik troszeczkę się zastanowi, czy warto atakować w tej turze, może jednak nie, bo mam troszeczkę za mało tych kreatur, nie zabiję naszego przeciwnika, a dam po prostu smokowi plus jeden konterka za każdą kreaturę, która będzie atakowała. To jest, to jest każdy atak, każda kreatura to jest plus jeden, plus jeden dla naszego smoka, więc cztery kreatury atakują, to jest już cztery konterki dla naszego smoka. Wystarczy, że uzbieramy wystarczającą ilość konterków i już mamy potężnego smoka, który może atakować, może bronić.
Więc raczej większość będzie się zastanawiała, a jest to mały smok za jeden many na przez długi e, czas po prostu nie robi nic, więc raczej nikt nie będzie na niego marnował jakiegoś tam spalania, czy jakiegoś, czy jakiejś kontry, więc raczej na dziewięćdziesiąt procent będziemy w stanie zagrywać tego smoka, który naprawdę będzie potężną siłą obronną naszej talii. Oczywiście mamy takich smoków trzy. Teraz jak będziemy zagrywać naszego Dragonstorma? Przede wszystkim dobrze jest mieć Goblin Electromancera. Jest to za dwa many goblinek, który zmniejsza koszt sorcery i instantów. Bardzo fajna sprawa, zważywszy, że raz, że jest to goblin, a dwa, że zmniejsza koszt naszego Dragonstorma i wszystkich manodajek, które będziemy potrzebowali do zagrania Dragonstorma. Oczywiście cztery. Teraz przechodzimy do manodajek. Są to takie standardowe rytuale. Tutaj mamy Desperate, Desperate Ritual za dwa many. Dostajemy trzy many. Możemy również to wykorzystać tę umiejętność Split onto Arcane. Jeżeli mamy więcej tych właśnie takich spelli w stylu Instant Arcane, będzie taka możliwość zagrania nawet dwa razy tego spella, jeżeli zapłacimy dodatkowy koszt. Ja akurat mam takie dwa. I oczywiście standardowy Pyretic Ritual za dwa many, mamy trzy many. Koniecznie cztery. Teraz najciekawsza sprawa, jeżeli chodzi o moje tworzenie e, Dragonstorma i zagrywanie jak najszybciej, czyli mamy tutaj kartę Empty of Warrens. Jest to e, karta za cztery many, dosyć droga, ale fajne jest to, że tworzy dwa tokeny, dwa gobliny i ma również Storma, czyli możemy natworzyć tyle tokenów, tyle goblinów, tyle razy możemy ją skopiować, ile wcześniej zagraliśmy jakąkolwiek kartę. Czyli załóżmy, zagraliśmy jakiegoś goblina, zagraliśmy spiritual, spiritual, zagraliśmy jakiegoś tam rytuała, zapłaciliśmy manę, zdobyliśmy te cztery many, czy albo trzy, załóżmy, jak mamy goblina właśnie zmniejszającego koszt. I już wtedy możemy sześć nawet goblinów włożyć do, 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 do gry, więc naprawdę fajna sprawa. Mimo że to będą jeden na jeden gobliny, więc raczej szału nie będą, ale można będzie wykorzystywać je jako obronę, troszeczkę może jako atak, ale głównym ich zadaniem to po prostu będzie jako manodajka. A zaraz do tego przejdziemy, w jaki sposób będziemy działać. Oczywiście cztery takie karty. No i teraz mamy naszego goblina, który z, kosztuje jeden many i za poświęcenie jakiegokolwiek goblina dostajemy jedną manę czerwoną. Więc teraz właśnie się to wszystko łączy. Mamy ogromną ilość goblinów. Wrzucamy naszego goblina, który sprawia, że poświęcamy te sześć goblinów i mamy już sześć many. Więc naprawdę fajna sprawa, jeżeli chodzi o takie szybkie zagrywanie go, jeżeli chodzi o takie szybkie zagrywanie naszego Dragonstorma i jakikolwiek spelli, więc Dragonstorm z goblinami, myślę, że całkiem fajne połączenie. Oczywiście cztery takie goblinki.
Teraz, co jest najważniejsze w Dragonstormie? To, że musimy znaleźć tego Dragonstorma, że musimy go mieć na ręce i troszeczkę przeszukiwać talię, bo jakby nie było, to są tylko cztery karty na całą talię i my musimy ją trafić, żeby ją zagrać, więc potrzebujemy dużo kart, które będą mogły przeszukiwać talię w jakiś tam sposób. Tutaj mamy akurat Sea Beyond za dwa many. Ciągniemy dwie karty i jedną kartę z ręki możemy wtasować do talii, więc całkiem przydatna sprawa, jakbyśmy chcieli pozbyć się smoka z naszej ręki i wyciągamy po prostu dwie karty i smoka wrzucamy do talii, tasujemy, więc będzie możliwość wyciągnięcia go z Dragonstorma. Mamy oczywiście cztery takie karty, do tego Anticipate, oczywiście za dwa many, również takie przeglądanie naszej talii. Spoglądamy na trzy karty z góry, wybieramy sobie jedną na rękę, a resztę wkładamy na spód, więc całkiem przyjemna opcja przeszukiwania e, dosyć szybko talii. Oczywiście cztery. Tu mam dodatkowo jeszcze taka karta również przeszukująca, jest to Peer Through Depths, jest to również za dwa many, również spoglądamy na talię, e, na topa i sobie wybieramy kartę. Dwa myślę, że wystarcza, zwłaszcza że już mamy tutaj w tej dziesięć kart, które przeszukują naszą talię, a myślę, że nawet można będzie te dwie ostatnie zamieniać w razie jakbyśmy potrzebowali korzystać z jakiegoś sideboarda. Jak również ta ostatnia karta, którą mam jako taki spell atakujący, bo będą momenty, że będziemy mieć dużo many, nie będziemy mieli Dragonstorma, chcemy zadać jakieś obrażenia lub coś zniszczyć, więc myślę, że to całkiem przydatny spell, czyli mamy akurat tutaj, czyli mamy akurat taki Crater Claw za jedną manę i x many, czyli tyle ile many, tyle many, ile zapłacimy, tyle po prostu zadamy obrażeń. Plus do tego mamy jeszcze umiejętność Ferocious, czyli jeżeli będziemy, czyli jeżeli mamy kreaturę z atakiem cztery lub więcej, czyli power cztery lub więcej, dodatkowo jeszcze dwa obrażenia możemy zadać. Teraz przechodzimy do landów. Oczywiście Mountainy, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. jedenaście landów, mountain. W tym przypadku myślę, że to jest wystarczająco. Może czasem ktoś może powiedzieć, że, za, że nawet za dużo, jeżeli chodzi o mountainy, bo w tej talii, w moim Dragonstormie w ogóle nie ma wysp, nie ma w ogóle islandów, są za to dual y, landy, czyli tutaj mamy właśnie taki, taki land, który za tapnięcie daje nam szarą manę lub jeżeli poświęcimy nasz jeden punkt życia, zdobędziemy wtedy czerwoną albo y, niebieską manę. Jest to taka troszeczkę tańsza wersja y, takich painlandów, więc myślę, że całkiem ok. Mam ich trzy. Oczywiście koniecznie świątynia ze scryem, czyli jest to dwukolorowy land, wchodzi do gry, możemy skorzystać ze scry'a, podejrzeć, co się dzieje na naszej talii, co się dzieje na topie, jakby nam nie pasowała jakaś karta, wrzucić ją na spód lub zostawić, więc kolejna sprawa do przeglądania naszej talii. Mam takie trzy. I na koniec mam Izzet Land, jest to całkiem ciekawy land, bo kiedy wchodzi do gry, zabieramy jeden land do ręki i od tego momentu nasz Izzet będzie za każdym razem dawał dwa many, jedną manę niebieską, drugą manę czerwoną, więc całkiem przyjemna Więc całkiem przyjemna sprawa, jeżeli chodzi o ilość many. Ja osobiście nie przepadam za tworzeniem sideboardów, zwykle skupiam się na jakimś takim właśnie tworzeniu już gotowej talii, która powinna być już gotowa na wszystko, jednak logiczna sprawa, że nie ma takiej możliwości, żeby się wszystko zmieściło, przed wszystkim się nie obronimy, więc myślę, że jak najbardziej w sideboardzie przydadzą się jakieś takie karty, dzięki którym będziemy mogli za manę czerwoną niszczyć jakiś artefakt lub za manę niebieską, coś takiego będziemy mogli zrobić. No i oczywiście koniecznie moim zdaniem, jeżeli mamy już dostęp do właśnie takich kolorów, to wybrać sobie takiego goblina, który za dwa many i jest to albo mana czerwona, albo mana zielona, więc w naszym przypadku będziemy zagrywać go za manę czerwoną. Jest to raz, że jest to goblinek, czyli możemy go łączyć do naszej manodajek, ale również szczególnie najważniejsza jest jego umiejętność, czyli za jeden many możemy sprawić, że nasz czar będzie odporny na kontrę, czyli nie będzie go można skontrować i to jest dobra sprawa w przypadku Dragonstorma, kiedy chcemy zagrać Dragonstorma, jakiś przeciwnik zagrywa nam instantem, zarzuca na nas jakiegoś counterspella, to za jeden many możemy spokojnie zagrywać Dragonstorma i nas nie powstrzyma taki counterspell, chyba że będziemy jeszcze drugiego, no to co będzie kolejną manę. Więc to jest troszeczkę takie kombinowanie, trzeba dużo, dużo pamiętać o tej manie, ile tego mieć. Druga sprawa, bo mamy kolor zielony, bo mamy kolor niebieski, więc jak najbardziej jakaś kontra się przyda. Za jeden many Dispel, Counter Target, Instant Spell, więc myślę, że to jest całkiem przydatna sprawa, jeżeli chodzi o właśnie taki coś posiadanie w sideboardzie. Jeżeli będziemy grać z jakąś kontrą przeciwko właśnie graczowi, który dużo gra kontrami, to na pewno będzie miał dużo takich instantów, które będzie chciał wykorzystywać w naszej turze, więc jak najbardziej Dispel można będzie wtedy sobie wrzucić do talii. I to było na tyle, jeżeli chodzi o moją talię gotową do gry i, i jaką przygotowałem na ten okres, czyli ten okres dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia, dwadzieścia jeden, mam nadzieję, że raczej nic się nie zmieni, bo jakby nie było, kiedyś talia była naprawdę dobra, karty zostały zbanowane niestety i trzeba było, trzeba było troszeczkę odłożyć Dragonstorma na długo, długo, długo. Na szczęście wyszedł goblinek, po, połączyłem kropeczki. Moim zdaniem bardzo fajnie ten goblinek łączy się z Dragonstormem, dzięki temu, dzięki temu nabijamy szybko manę i możemy już właśnie szybko, nawet właśnie całkiem konkurencyjnie grać z Dragonstormem, mimo że jeszcze nie jest to tak szybkie, jakbyśmy chcieli, bo trzecia tura to powinno być już takie, że praktycznie za każdym razem trzecia, czwarta, a tu już mamy troszeczkę wolniej, już bardziej jesteśmy czwarta, piąta, to już tak bardziej tak tradycyjnie, trzecia jest możliwa jak najbardziej, ale to już naprawdę trzeba mieć dużego, dużego laka, dużo szczęścia, a to akurat w moim przypadku nie jest, nie, jest niezdarzalne, więc raczej czwarta tura w tych okolicach, tak mniej więcej trzeba sobie szykować. I trzeba liczyć się z tym, że musimy jednak do tej tury wytrwać, czyli smoczek jak najbardziej się przyda, jakieś tam kontry można będzie sobie również wrzucić. I jakby nie było, Dragonstorm jest to combo deck, więc musimy dużo, dużo kombinować, dużo liczyć, cały czas pamiętać, ile mamy tej many, ile tej many możemy zdobyć. Dobrze byłoby, jak mielibyśmy goblinka, który e, chroni nasze chroni nasze karty przeciw jakimiś tam kontrami, więc dobrze byłoby mieć jeszcze tej jeden many więcej. Więc troszeczkę trzeba kombinować, troszeczkę trzeba dużo liczyć, pamiętać, ile mamy smoków w talii, jakie smoki jeszcze mamy, jakby załóżmy pierwszym razem się nie udało Dragonstorma wykorzystać tak jak należałoby, bo to też różnie bywa. Więc dużo kombinowania, ale myślę, że całkiem przyjemny, przyjemna talia i to jest taki właśnie One Punch Man, jak ja to nazywam, wchodzi Dragonstorm, dziękuję bardzo, koniec gry, koniec rozgrywki, raczej w dziewięćdziesięciu przypadkach, a jak nie, to trzeba wtedy coś kombinować. Jakbyście mieli jakieś dodatkowe, lepsze pomysły, które może mi gdzieś umknęło, jak sobie jakby w jakiś tu sposób można by troszeczkę przyspieszyć tą talię, byłbym bardzo wdzięczny. Ale to było na tyle, jeżeli chodzi o moje smocze smoki i tym razem był Dragonstorm. Ja jestem Emil, życzę wam zdróweczka. Hej!